S K Info.
Co roku piątego grudnia obchodzony jest Międzynarodowy Dzień Wolontariusza. Został on ustanowiony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku przez Zgromadzenie Ogólne Organizacji Narodów Zjednoczonych dla uznania działań wolontariuszy na całym świecie. Z badań wynika, że co piąty Polak jest wolontariuszem. Idea pomagania nie jest również obca mieszkańcom Sosnowca.
Z tej okazji nasi wolontariusze e, przygotowali mały event, happening tutaj na, w centrum Sosnowca. Nie chcę zdradzać szczegółów, natomiast będzie, e, będzie, mam nadzieję, radośnie, głośno i tanecznie.
Od kilku lat gościmy permanentnie sporą e, liczbę młodych osób z różnych krajów europejskich, ale nie tylko, bo z Turcji i Gruzji również, którzy pomagają e, pracować tutaj z młodzieżą w różnych szkołach, w organizacjach, rozwijają młodzież, uczą języków, otwierają młodzież na świat i w ten sposób też zdobywają nowe doświadczenie dla siebie zawodowe.
Co wolontariusze u Was w szkole robią, czym się zajmują?
Pomagają nam bardzo. To przede wszystkim. Mimo nieznajomości języka przez nasze dzieciaczki doskonale się porozumiewają, naprawdę. Robią wszystko, uczestniczą w zajęciach z zakresu gotowania, ceramiki, hipoterapii, dogoterapii. Wszelkie, wszelkie zajęcia, we wszelkie zajęcia są rzeczywiście włączani, pomagają, współpracują, są kreatywni. Wspaniała współpraca, naprawdę.
Bycie wolontariuszem to cudowne doświadczenie, które można przeżyć. To okazja do zwiedzania, do podróżowania, do poznawania nowych kultur, do odkrywania świata.
Chciałbyś zostać wolontariuszem?
Tak, bardzo.
A co robi wolontariusz, jak myślisz?
Wolontariusz pomaga innym osobom, pieskom, zwierzątkom ogólnie i po, tak po prostu pomaga świątecznie, załóżmy.
Bardzo lubię pomagać innym osobom, zwierzętom i na przykład już nieraz byłem pomocnikiem w organizowaniu niektórych akcji świątecznych w szkole.
W naszym kraju wolontariusze najchętniej wspierają Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, angażują się również w pracę hospicjów czy schronisk dla zwierząt.
S K Info.